Kraków witał wrzesień chłodnym porankiem, gdy ośmioletni Michał Nowak nerwowo przygotowywał się do pierwszego dnia w nowej szkole. Jego ojciec, pułkownik Tomasz Nowak, właśnie wrócił z sześciomiesięcznej misji wojskowej w Afganistanie i rodzina musiała się przeprowadzić do nowego garnizonu. Przeprowadzki były częścią życia wojskowego, ale dla małego chłopca każda oznaczała opuszczenie przyjaciół i rozpoczęcie od nowa. Tomasz patrzył na syna z troską, dostrzegając niepokój w jego dużych, brązowych oczach. Wiedział, jak trudne mogą być pierwsze dni w nowej szkole, szczególnie dla dziecka żołnierza. Sam pamiętał podobne sytuacje z własnego dzieciństwa, gdy jego ojciec również służył w wojsku i rodzina często się przeprowadzała. Michał był delikatnym, inteligentnym chłopcem, który bardziej interesował się książkami niż piłką nożną. W poprzedniej szkole miał przyjaciół, którzy go rozumieli i akceptowali jego różnice. Teraz musiał wszystko zacząć od początku, w nowym mieście wśród obcych dzieci. Tomasz ukucnął przy synu i delikatnie poprawił mu kołnierzyk mundurek szkolnego. Chciał powiedzieć coś ważnego, coś, co dałoby chłopcu siłę na nadchodzące wyzwania, ale wiedział, że niektórych lekcji życie musi nauczyć samo. Po śniadaniu Tomasz odprowadził Michała do szkoły. Budynek wydawał się ogromny i onieśmielający, a dzieci na podwórku głośno się bawiły, tworząc już ustalone grupy przyjaciół. Michał ścisnął mocniej rękę ojca, czując, jak żołądek podchodzi mu do gardła. Przy bramie szkolnej Tomasz pocałował syna w czoło i powiedział mu, że będzie na niego czekał po lekcjach. Patrzył, jak mała postać w granatowym mundurku znika w tłumie innych uczniów, modląc się w duchu, żeby ten dzień nie był dla niego zbyt trudny. Rozdział drugi. Nowy w klasie. Klasa trzecia B przyjęła nowego ucznia z typową dla dzieci mieszanką ciekawości i podejrzliwości. Pani Kowalska, nauczycielka o łagodnym usposobieniu, przedstawiła Michała klasie, prosząc go, żeby powiedział kilka słów o sobie. Chłopiec stanął przed tablicą, czując na sobie dwadzieścia par oceniających oczu. Michał opowiedział krótko, że jego ojciec jest żołnierzem i że dlatego często się przeprowadzają. Wspomniał, że lubi czytać książki i że jego ulubionym przedmiotem jest historia. Niektóre dzieci wydawały się zainteresowane, inne przygladały mu się sceptycznie, jakby próbowały ocenić, czy będzie pasował do ich szkolnej hierarchii. Podczas pierwszej przerwy Michał siedział sam w ławce, oglądając przynajsone z poprzedniej szkoły zeszyty. Miał nadzieję, że ktoś do niego podejdzie i zagada, ale większość dzieci była zajęta swoimi sprawami. Tylko kilkoro rzucało w jego stronę ciekawe spojrzenia, ale żadne nie odważyło się pierwszego kroku. Kacper Wójcik, największy chłopak w klasie i nieoficjalny przywódca grupy, obserwował nowego ucznia z daleka. Pochodził z zamożnej rodziny. Jego ojciec był znanym biznesmenem w mieście, a matka pracowała jako lekarz. Kacper przywykł do tego, że inni dzieci traktowały go z szacunkiem, a niektórzy nawet z lękiem. Gdy nauczycielka poprosiła Michała, żeby przeczytał fragment lektury, Chłopiec stanął i zaczął czytać płynnie, z właściwą intonacją. Czytał lepiej niż większość dzieci w klasie, co wywołało u niektórych podziw, a u innych irytację. Kacper skrzywił się, słysząc pochwały pani Kowalskiej pod adresem nowego ucznia. Po tej lekcji atmosfera wokół Michała zaczęła się zmieniać. Niektóre dzieci podchodziły do niego z pytaniami o poprzednią szkołę i miejsca, w których mieszkał. Michał opowiadał chętnie, ciesząc się zainteresowaniem, nie dostrzegając złośliwych uśmiechów na niektórych twarzach. Rozdział trzeci. Pierwsze problemy. Trzeci dzień w nowej szkole przyniósł pierwsze poważne problemy. Podczas lekcji wychowania fizycznego, gdy dzieci wybierały drużyny do gry w piłkę nożną, Michał został wybrany jako ostatni. Nie był sprawny fizycznie jak inni chłopcy, co szybko stało się widoczne na boisku szkolnym. Kacper, który był kapitanem jednej z drużyn, demonstracyjnie wzdychał za każdym razem, gdy Michał nie zdążył do piłki lub źle ją podał. Inne dzieci zaczęły się śmiać, gdy podczas gry Michał potknął się i upadł na trawę, brudzą sobie dres. Czerwienił się ze wstydu, próbując wstać jak najszybciej. Po zajęciach sportowych w szatni komentarze stały się bardziej jadowite. Kacper głośno zastanawiał się, czy syn żołnierza nie powinien być lepszy w sporcie. Inni chłopcy przytakiwali, chcąc zyskać jego aprobatę. Michał ubierał się w milczeniu, udając, że nie słyszy złośliwych uwag. Podczas obiadu w stołówce szkolnej sytuacja pogorszyła się jeszcze bardziej. Michał usiadł sam przy stoliku, nie mając jeszcze stałej grupy znajomych. Kacper z kolegami usiedli przy sąsiednim stoliku i zaczęli głośno komentować jego strój, sposób jedzenia i fakt, że zawsze nosi ze sobą książkę. Jeden z chłopców, Paweł, zapytał prowokacyjnie, czy Michał nie wolałby zostać w domu z mamą zamiast chodzić do szkoły. Inne dzieci wybuchły śmiechem, a Michał poczuł, jak rumieniec wstydu rozlewa się po jego twarzy. Próbował kontynuować posiłek, ale jedzenie stawało się coraz trudniejsze do przełknięcia. Nauczycielka dyżurująca w stołówce nie dostrzegła, co się dzieje, będąc zajęta rozmową z koleżanką. Michał skończył jeść jak najszybciej i wyszedł na podwórko, szukając spokojnego miejsca, gdzie mógłby się schować przed docinkami rówieśników. Rozdział czwarty. Eskalacja. Następne dni przyniosły nasilenie szykan. Kacper odkrył, że może bezkarnie przydaczać się Michałowi, ponieważ nowy uczeń nie skarżył się nauczycielom ani nie odpowiadał agresją. To tylko zachęciło go do dalszych działań, które stopniowo angażowały coraz więcej dzieci z klasy. Podczas przerw Michał znajdował swoje przybory szkolne poprzerzucane po klasie lub pozgubiane w różnych miejscach. Jego zeszyty bywały porysowane, a gumka czy temperówka znikały bez śladu. Kacper zawsze miał alibi, a inne dzieci zachowywały się, jakby nie widziały, co się dzieje. Szczególnie bolesne były komentarze dotyczące jego ojca. Kacper zaczął głośno zastanawiać się, czy Michał na pewno jest synem prawdziwego żołnierza, skoro jest taki słaby i płaczliwy. Sugerował, że może jego ojciec nie służy wcale w wojsku, tylko Michał to wymyślił, żeby zrobić na innych wrażenie. Inne dzieci, początkowo niechętne do uczestniczenia w szykanach, stopniowo zaczęły się przyłączać lub przynajmniej nie interweniować. Atmosfera w klasie stawała się coraz bardziej toksyczna, a Michał czuł się coraz bardziej izolowany i bezradny. Najgorsze były lekcje, podczas których musiał się wypowiadać lub wychodzić do tablicy. Kacper z kolegami wymyślili sposób na dezorientowanie go. Cichutko pohukiwali lub wydawali dźwięki, które tylko Michał słyszał, a nauczycielka nie mogła zlokalizować. Chłopiec gubił się, zapominał, co chciał powiedzieć i wyglądał na kompletnie zagubionego. Po dwóch tygodniach nauki Michał zaczął udawać chorobę, żeby nie iść do szkoły. Wymyślał bóle brzucha, głowy, gorączkę. Jego matka, Anna, martwił się tym stanem rzeczy, ale nie potrafiła wyciągnąć z syna prawdy o tym, co się dzieje w szkole. Rozdział piąty. Trzymanie sekretu. Michał robił wszystko, żeby ukryć przed rodzicami prawdę o tym, co dzieje się w szkole. Wiedział, że ojciec ma dosyć problemów związanych z nową służbą i nie chciał go dodatkowo obciążać. Poza tym bał się, że jeśli ojciec się dowie, będzie rozczarowany synem, który nie potrafi sam sobie poradzić. Codziennie wieczorem, gdy Tomasz pytał go o szkołę, Michał odpowiadał ogólnikowo, że wszystko w porządku. Opowiadał o lekcjach, nauczycielach, ale unikał tematów związanych z rówieśnikami. Gdy ojciec pytał o przyjaciół, chłopiec mówił, że jeszcze ich poznaje i że potrzeba czasu. Anna, matka Michała, była bardziej spostrzegawcza. Dostrzegała, że syn jest smutny, mało je i niechętnie rozmawia o szkole. Próbowała delikatnie wypytywać go o klasę, koleżanki i kolegów, ale Michał skutecznie unikał konkretnych odpowiedzi. Wieczorami Michał zamykał się w swoim pokoju i czytał książki, uciekając w świat fantazji i przygód. To była jego jedyna ucieczka od szkolnej rzeczywistości. Czasami płakał po cichu do poduszki, ale zawsze starał się, żeby rodzice nie słyszeli. Sytuacja w szkole tymczasem stawała się coraz gorsza. Kacper wymyślił nowy sposób na dręczenie Michała. Zorganizował bojkot, podczas którego nikt z klasy nie mógł z nim rozmawiać. Dzieci, które początkowo były wobec niego neutralne, teraz też go ignorowały, bojąc się zostać następnymi ofiarami. Podczas jednej z przerw Michał próbował dołączyć do grupy dzieci grających w karty. Kacper głośno powiedział, że nie chcą grać z kimś, kto kłamie na temat swojego ojca. Michał zapytał, o co mu chodzi, ale nikt nie odpowiedział. Został sam, podczas gdy inne dzieci oddaliły się, śmiejąc się za jego plecami. Rozdział szósty. Punkt krytyczny. Sytuacja osiągnęła punkt krytyczny podczas lekcji historii, która była ulubionym przedmiotem Michała.
Pani Kowalska prowadziła lekcje o drugiej wojnie światowej i polskich bohaterach. Michał, zapomniawszy na chwilę o swoich problemach, aktywnie uczestniczył w dyskusji, opowiadając o historiach, które słyszał od swojego dziadka weterana. Kacper, irytowany tym, że Michał znów ściąga na siebie pozytywną uwagę nauczycielki, postanowił go zawstydzić. Podczas przerwy, gdy pani Kowalska wyszła z klasy, stanął przed Michałem i głośno zapytał, czy jego ojciec naprawdę jest żołnierzem, czy może jest tylko kucharzem w wojsku. Michał odpowiedział, że jego ojciec jest pułkownikiem i służy w wojskach specjalnych. Kacper wybuchnął śmiechem i powiedział, że to niemożliwe, bo syn prawdziwego żołnierza nie byłby takim maminsynek. Inne dzieci zaczęły się śmiać, a atmosfera w klasie stała się elektryczna. Jeden z kolegów Kacpra, Paweł, dodał, że pewnie Michał wymyśla historię o ojcu, żeby się chwalić. Powiedział, że jego ojciec jest biznesmenem i zarabia więcej niż jakikolwiek żołnierz, więc Michał nie ma się czym chwalić. Śmiech w klasie stał się jeszcze głośniejszy i bardziej szyderczy. Michał poczuł, jak oczy zachodzą mu łzami. Próbował się bronić, mówiąc, że jego ojciec naprawdę służy w wojsku i że ma medale za służbę w Afganistanie. Ale jego głos drżał, a słowa brzmiały nieprzekonująco nawet dla niego samego. Kacper, widząc, że udało mu się doprowadzić Michała do łez, postanowił zadać ostatni cios. Powiedział głośno, żeby cała klasa słyszała, że Michał jest kłamcą i płaksą i że nikt nie powinien z nim rozmawiać. Atmosfera w klasie stała się lodowata, a Michał poczuł się kompletnie osamotniony. Rozdział siódmy. Załamanie. Tego dnia Michał wrócił ze szkoły całkowicie załamany. Nie mógł już dłużej ukrywać swojego stanu przed rodzicami. Anna od razu zauważyła, że syn ma czerwone, zapłakane oczy i że jest bardziej przygnębiony niż zwykle. Tym razem jej delikatne pytania spotkały się z wybuchem łez. Michał opowiedział matce o wszystkich upokorzeniach, jakich doświadczał w szkole. O tym, jak Kacper z kolegami wyśmiewają go i nazywają kłamcą. O tym, jak nikt z klasy nie chce z nim rozmawiać i jak czuje się kompletnie osamotniony. Anna słuchała z rosnącym oburzeniem i bólem serca. Gdy Tomasz wrócił z jednostki, Anna opowiedziała mu o rozmowie z synem. Pułkownik poczuł, jak gniew narasta w jego piersi. Przez całe tygodnie jego syn cierpiał w milczeniu, podczas gdy on nawet nie wiedział o problemie. Czuł się jak ojciec, który zawiódł swoje dziecko. Tomasz wszedł do pokoju Michała i usiadł na brzegu łóżka. Syn leżał odwrócony do ściany, nie chcąc patrzeć ojcu w oczy. Pułkownik delikatnie położył rękę na ramieniu chłopca i powiedział, że jest mu przykro, iż syn musiał przechodzić przez to wszystko sam. Michał odwrócił się i spojrzał na ojca ze łzami w oczach. Powiedział, że nie chciał sprawiać kłopotów i że może rzeczywiście jest słaby, skoro nie potrafił sam sobie poradzić. Tomasz poczuł, jak serce ściska mu się z bólu na słowa syna. Tej nocy Tomasz długo nie mógł zasnąć, planując, co będzie robić następnego dnia.
Wiedział, że musi działać, ale chciał to zrobić tak, żeby pomóc synowi, a nie zaszkodzić mu jeszcze bardziej. Postanowił, że następnego dnia odwiedzi szkołę i porozmawia z nauczycielami o sytuacji. Rozdział ósmy. Plan działania. Tomasz wstał wcześnie i przygotował się starannie do wizyty w szkole. Założył swój galowy mundur pułkownika, dopilnował, żeby wszystkie odznaczenia były na właściwych miejscach. Wiedział, że pierwszy kontakt będzie kluczowy dla sukcesu całej operacji, którą planował przeprowadzić. Przed wyjściem z domu porozmawiał z Michałem. Powiedział mu, że dzisiaj odwiedzi szkołę, ale że syn nie musi się niczym martwić. Zapewnił go, że nie zamierza robić niczego, co mogłoby go zawstydzić lub sprawić dodatkowe problemy. Michał patrzył na ojca z mieszaniną nadziei i niepokoju. Tomasz dotarł do szkoły tuż przed rozpoczęciem lekcji. Jego pojawienie się na korytarzu szkolnym wywołało sensację wśród uczniów i nauczycieli. Wysoki, umundurowany żołnierz z orderami na piersi to nie był widok codzienny w tej szkole. Najpierw udał się do dyrektora, pana Jankowskiego, żeby oficjalnie zgłosić problem i omówić sytuację swojego syna. Dyrektor był zaskoczony informacjami o szykanach w klasie trzeciej B i zapewnił pułkownika, że szkoła nie toleruje takich zachowań. Następnie Tomasz poprosił o rozmowę z panią Kowalską, wychowawczynią klasy. Nauczycielka była wyraźnie zaniepokojona, gdy dowiedziała się o problemach Michała. Przyznała, że nie zauważyła skali problemu i że będzie musiała dokładniej obserwować dynamikę w klasie. Tomasz poprosił o możliwość odwiedzenia klasy i opowiedzenia dzieciom o swojej służbie wojskowej. Pani Kowalska zgodziła się entuzjastycznie, widząc w tym okazję do niezwykłej lekcji oraz sposób na rozwiązanie problemu z szykanami. Rozdział dziewiąty. Wizyta w klasie. Gdy Tomasz wszedł do klasy trzeciej B w towarzystwie pani Kowalskiej, zapanowała absolutna cisza. Dzieci patrzyły z zachwytem i respektem na wysokiego mężczyznę w wojskowym mundurze, którego pierś pokrywały liczne odznaczenia. Michał poczuł mieszankę dumy i zdenerwowania, widząc ojca w swojej klasie. Pani Kowalska przedstawiła gościa jako pułkownika Tomasza Nowaka, ojca Michała, który służy w wojskach specjalnych i brał udział w misjach zagranicznych. Przy każdym słowie Kacper bledł coraz bardziej, a jego koledzy przestali się uśmiechać szyderczej. Tomasz rozpoczął od opowieści o służbie wojskowej, o misjach w Afganistanie i o tym, czego wymaga od żołnierza prawdziwa odwaga. Mówił spokojnie, ale z taką pewnością siebie, że każde dziecko w klasie wieszało na jego słowach. Pokazywał odznaczenia, opowiadając historię każdego z nich. Szczególną uwagę poświęcił medalom za odwagę i za misje pokojowe. Opowiadał o sytuacjach, w których musiał podejmować trudne decyzje, chronić innych żołnierzy i pomagać cywilom w strefach konfliktów. Dzieci słuchały z otwartymi ustami, a niektóre zadawały pytania o życie wojskowe. Gdy jeden z uczniów zapytał, czy żołnierz musi być silny fizycznie, Tomasz odpowiedział, że najważniejsza jest siła charakteru. Powiedział, że prawdziwa odwaga to nie bicie się z innymi, ale stawanie w obronie słabszych i trzymanie się swoich wartości nawet wtedy, gdy jest się w mniejszości. Kacper siedział cicho, wyraźnie zawstydzony tym, jak bardzo się mylił co do ojca Michała. Inne dzieci zaczęły patrzeć na Michała z nowym szacunkiem, a niektóre z podziwem. Atmosfera w klasie zmieniła się diametralnie w ciągu jednej lekcji. Rozdział dziesiąty. Moment prawdy. Po opowieści o służbie wojskowej Tomasz przeszedł do najważniejszej części swojej wizyty. Spojrzał na klasę poważnym wzrokiem i powiedział, że chce porozmawiać o prawdziwej odwadze i o tym, co znaczy być honorowym człowiekiem. Cisza w klasie stała się jeszcze głębsza. Powiedział, że dowiedział się o pewnych problemach w klasie i że jako ojciec i żołnierz nie może przejść obojętnie obok niesprawiedliwości. Nie wskazywał na żadne konkretne dziecko, ale mówił ogólnie o tym, że silniejsi powinni chronić słabszych, a nie ich krzywdzić. Opowiedział historię z Afganistanu, gdy jego oddział musiał bronić lokalnej szkoły przed atakiem. Powiedział, że prawdziwy bohater to nie ten, kto pokazuje siłę wobec słabszych, ale ten, kto używa swojej siły, żeby chronić tych, którzy sami się bronić nie mogą. Tomasz spojrzał na Kacpra i spokojnie powiedział, że widzi w nim potencjalnego lidera, ale że prawdziwy lider buduje innych, a nie ich niszczy. Chłopiec słuchał z czerwoną twarzą, czując ciężar słów pułkownika i spojrzeń całej klasy. Następnie Tomasz opowiedział o swoim synu Michale, mówiąc, że jest z niego dumny nie dlatego, że jest silny fizycznie, ale dlatego, że ma dobre serce i zawsze stara się pomagać innym. Powiedział, że takie cechy są ważniejsze niż umiejętność gry w piłkę czy siła mięśni. Na koniec Tomasz zapytał klasę, czy mogą obiecać mu, że będą traktować się wzajemnie z szacunkiem i że będą budować klasę opartą na przyjaźni, a nie na strachu. Dzieci zgodnym chórem odpowiedziały, że tak, a Kacper kiwnął głową, patrząc w podłogę. Rozdział jedenasty. Przeprosiny. Po wyjściu pułkownika z klasy zapanowała niezwykła atmosfera. Dzieci patrzyły na Michała z nowym szacunkiem, a niektóre podchodziły do niego z pytaniami o ojca i jego służbę. Michał, który przez tygodnie czuł się niewidzialny, nagle stał się centrum pozytywnej uwagi. Kacper siedział w swojej ławce, borykając się z mieszanką wstydu i podziwu. Zdał sobie sprawę, jak bardzo się mylił co do Michała i jego ojca. Słowa pułkownika o prawdziwym przywództwie trafiły do niego i sprawiły, że zaczął myśleć o swoim zachowaniu w nowy sposób. Podczas przerwy Kacper podszedł do Michała. Było to dla niego bardzo trudne, bo nigdy wcześniej nie przepraszał nikogo publicznie. Powiedział cicho, że jest mu przykro z powodu tego, jak go traktował i że chciałby zacząć od nowa. Michał był zaskoczony, ale przyjął przeprosiny z ulgą. Inne dzieci, które uczestniczyły w szykanach, również zaczęły przepraszać Michała. Niektóre mówiły, że wiedziały, iż to, co robią, jest złe, ale bały się sprzeciwić Kacprowi. Atmosfera w klasie zmieniała się na oczach, a Michał po raz pierwszy od tygodni poczuł się akceptowany. Pani Kowalska, która obserwowała te zmiany, była pod wrażeniem tego, jak jedna wizyta mogła tak drastycznie zmienić dynamikę w klasie. Postanowiła wykorzystać ten moment, żeby wprowadzić nowe zasady dotyczące wzajemnego szacunku i pomocy koleżeńskiej. Po lekcjach Kacper ponownie podszedł do Michała i zapytał, czy chciałby się z nim zaprzyjaźnić. Powiedział, że jego ojciec to prawdziwy bohater i że on sam chciałby być kimś takim w przyszłości. Michał uśmiechnął się pierwszy raz od tygodni i powiedział, że chętnie zostanie jego przyjacielem. Rozdział dwunasty. Nowe początki. Następne dni przyniosły radykalną zmianę w szkolnym życiu Michała. Zamiast być outcast, stał się jednym z najpopularniejszych dzieci w klasie. Wszyscy chcieli słyszeć historię o jego ojcu i misjach wojskowych. Michał z przyjemnością opowiadał to, co wiedział, ciesząc się nowym statusem. Kacper dotrzymał słowa i rzeczywiście został przyjacielem Michała. Odkrył, że nowy kolega ma fascynującą wiedzę o historii i że rozmowy z nim są znacznie ciekawsze niż powierzchowne gadki o sporcie czy grach komputerowych. Zaczął również bronić Michała przed innymi, jeśli ktoś próbował go zadirać. Nauczyciele również zauważyli pozytywną zmianę w klasie. Dzieci stały się bardziej współpracujące, a przypadki agresji czy szykan praktycznie zniknęły. Pani Kowalska była szczególnie zadowolona z przemian w zachowaniu Kacpra, który z agresywnego łobuza stał się pomocnym liderem klasy. Michał zaczął uczestniczyć w pozalekcyjnych zajęciach, do których wcześniej się nie zapisywał. Dołączył do koła historycznego i koła teatralnego, gdzie jego wiedza i umiejętności zostały docenione. Po raz pierwszy od przeprowadzki czuł się naprawdę szczęśliwy w nowej szkole. W domu atmosfera również się poprawiła. Michał znów był wesołym, otwartym dzieckiem, które chętnie opowiadało o szkole i kolegach. Anna i Tomasz odetchnęli z ulgą, widząc, że ich syn wrócił do normy i że traumatyczne doświadczenia nie pozostawiły trwałych szkód. Tomasz był dumny z tego, jak jego interwencja pomogła synowi, ale jeszcze bardziej był dumny z tego, że Michał nauczył się ważnej życiowej lekcji o tym, że prawdziwa siła leży w charakterze, a nie w przemocy czy agresji. Rozdział trzynasty. Lekcja na życie. Trzy miesiące po wizycie pułkownika Nowaka w szkole klasa trzecia B stała się przykładem pozytywnej współpracy i wzajemnego szacunku. Michał i Kacper zostali najlepszymi przyjaciółmi, a ich przyjaźń pokazała innym dzieciom, że różnice można przekuwać w siłę, a nie w konflikt. Podczas szkolnych zawodów sportowych Michał nadal nie był najlepszym sportowcem, Ale Kacper i inni koledzy wspierali go zamiast się z niego śmiać. Odkryli, że każdy ma inne talenty i że wszyscy mogą się od siebie nawzajem uczyć. Michał pomagał kolegom w nauce, a oni uczyli go gry w piłkę i innych sportów. Tomasz regularnie odwiedzał szkołę, nie tylko jako ojciec, ale również jako gość, który opowiadał o służbie wojskowej podczas lekcji historii i wychowania obywatelskiego. Jego opowieści o wartościach takich jak honor, odwaga i służba innym robiły na dzieciach ogromne wrażenie. Historia Michała i jego ojca stała się w szkole legendą, którą opowiadano młodszym klasom jako przykład tego, jak można rozwiązywać konflikty i budować pozytywne relacje. Dyrektorzy innych szkół prosili pułkownika Nowaka o przeprowadzenie podobnych spotkań w ich placówkach. Michał nauczył się, że czasami trzeba poprosić o pomoc i że nie ma nic złego w tym, żeby rodzice interweniowali, gdy sytuacja wymyka się spod kontroli. Zrozumiał również, że prawdziwa siła nie polega na tym, żeby być najlepszym we wszystkim, ale na tym, żeby być uczciwym i dobrym człowiekiem. Kacper z kolei odkrył, że bycie liderem oznacza odpowiedzialność za innych i że można być popularnym, pomagając innym, a nie ich poniżając. Jego rodzice byli zaskoczeni pozytywną zmianą w zachowaniu syna i docenili wpływ, jaki wywarła na niego wizyta pułkownika. Dla Tomasza cała ta sytuacja była lekcją o tym, jak ważne jest słuchanie swojego dziecka i reagowanie na jego problemy. Zrozumiał, że jego syn potrzebował nie tylko ochrony, ale też przykładu tego, jak stawić czoła trudnościom z godnością i odwagą. Na koniec roku szkolnego klasa trzecia B otrzymała wyróżnienie za najlepszą współpracę i wzajemny szacunek. Podczas uroczystości Michał został wybrany przez kolegów na przedstawiciela klasy, co było dla niego wielkim zaszczytem i potwierdzeniem tego, jak bardzo się zmienił jego status w szkole. Tomasz patrzył na syna z dumą, widząc, jak pewnie stoi przed mikrofonem i dziękuje nauczycielom oraz kolegom za wspaniały rok. Wiedział, że ta trudna sytuacja, choć bolesna, nauczyła ich wszystkich ważnych życiowych lekcji o odwadze, przyjaźni i sile charakteru. Historia zakończyła się szczęśliwie, ale pozostawiła trwałe ślady w sercach wszystkich, którzy w niej uczestniczyli.